Edmund.
Cześć, tu UnikatowyKipling LPS. Dzisiaj jestem z Mają i Edmundem. Nie wiem, czy widać, ale Edmund to mały patyczak. Trzeba go znaleźć. Staram się złapać ostrość. O, widać Edzia. Ma na imię Edmund i oczywiście ja wymyśliłam mu to imię. Tak, jestem genialna. Pewnie zastanawiacie się, jak Edmund zareaguje na Pet Shopa. Tańczy, tańczy! Edmund tańczy. A jak Edmund zareaguje na Pet Shopa? Stoi. Edziu stoi i nic nie robi. Tak, prawdopodobnie wpadł w osłupienie jak na dwa Pet Shopy. Zaczyna chodzić. Tańczy! Trzeba go znaleźć. Edmund nam zginął. Zwykle chodzi po suficie. Tańczy. I tańczy. I patrzy na Sophie. O! Dziwnie się wygina. Cześć, to ja, Snowy i Sophie, ha, ha, ha. Przed chwilą miałyśmy spotkanie z patyczakiem. Brrr. To było straszne. I na tym spotkaniu, tak wam w tajemnicy powiem, ona się strasznie bała.
No, może i się bałam, ale ty to co? Bałaś się chyba bardziej niż ja. Ona to wszystko wymyśla, tylko dlatego, że ma jakąś fobię dziwną.
Nie wiedziałyśmy, że to będzie takie straszne, wiecie. I poza tym ten patyczak, ten cały Edmund, tak na nas dziwacznie zareagował. W sumie on wcale nie zareagował, ha, ha, ha. Co ty gadasz? On wcale nie zareagował.